Hej, mam na imię Klaudia, mam 26 lat i nagrałam tą prezentację, ponieważ chcę Ci pokazać, jak niesamowite możliwości otwiera przed Tobą biznes online i jak dzięki swojemu telefonowi czy laptopowi, oczywiście z dostępem do internetu, jesteś w stanie zarabiać ogromne pieniądze. I na starcie powiem krótko o sobie, tak żebyś mógł mnie trochę lepiej poznać, a więc ja po skończeniu liceum nie miałam jakiegoś konkretnego planu na siebie, także poszłam od razu na studia, wybrałam kierunek, który po prostu wydawał mi się bardziej ciekawy, ale już po skończeniu licencjatu zorientowałam się, że praca, którą mogę potem wykonywać, nie przyniesie mi życia, do jakiego rzeczywiście dążę. Szukałam dla siebie miejsca idealnego, w którym będę mogła się rozwijać, otaczać samymi pozytywnymi ludźmi, pracy, której wykonywanie będzie sprawiało mi satysfakcję, no i też oczywiście przyniesie fajne pieniądze, więc jak się domyślasz, nie było to takie łatwe. Przez ten czas kilkukrotnie zmieniałam stanowiska pracy, co już mega mnie frustrowało, a więc zaczęłam naprawdę poważnie obawiać się o swoją przyszłość i uznałam, że czas w końcu coś z tym zrobić. Także napisałam do tej dziewczyny i w ten oto sposób dołączyłam do społeczności Game Changers i jestem tutaj od 6 miesięcy i to, jak zaczęło się zmieniać moje życie przez te pół roku, jest niesamowite. I zacznę od tego, że poznałam tutaj masę pozytywnych, mega ambitnych, wartościowych osób, ludzi, którzy się wspierają na każdym kroku i we wszystkim sobie pomagają. Ale kolejną, myślę, że tutaj najważniejszą kwestią są oczywiście zarobki, bo dzięki temu miejscu, dzięki platformie, którą Ci zaraz pokażę, przestałam żyć od wypłaty do wypłaty, przestałam się martwić o swoje finanse, wiem, jak dobrze nimi zarządzać i dzięki temu wszystkiemu wiem, że po prostu rzucenie pracy na etacie jest tylko kwestią czasu, a osiągnięcie życia, o jakim od zawsze mi się marzyło, jest na wyciągnięcie ręki. Także już nie przedłużając, przejdźmy do prezentacji produktu. A więc tak, nasza platforma nazywa się IG News i zacznijmy od tego, że jest to część spółki InvestView, spółki amerykańskiej notowanej na największej nowojorskiej giełdzie Nasdaq. Na tej giełdzie są też takie firmy jak Apple, Netflix czy Amazon. I szczerze, był to taki jeden z powodów, dla których zdecydowałam się tutaj dołączyć. A dlaczego? Dlatego, że świadczy to, słuchaj, o legalności, transparentności firmy. Normalnie firma odprowadza podatki. Żeby być na tej giełdzie, musiała przejść szereg szczegółowych weryfikacji, więc gdy dołączałam, to dla mnie była taka mega istotna kwestia, więc sądzę, że dla Ciebie również będzie to pomocne. I tyle, jeżeli chodzi o jakieś formalności. Przejdźmy już sobie do samego produktu. Tutaj, tak jak widzisz, mój profil Klaudia Skrobosz, więc wszystko się zgadza. Ja Ci oczywiście pokażę tutaj jakieś 2-3% tego, co oferuje platforma, bo żeby pokazać Ci całość, to musielibyśmy tutaj spędzić wiele, wiele godzin. Zacznijmy sobie od samego początku, od zakładki, od której ja zaczynałam edukację, która świetnie po prostu wprowadza nas w taką podstawową wiedzę o rynku i mowa tutaj o Market Pro.
I tak, jak możesz zauważyć, platforma jest w kilkunastu językach, a to dlatego, że nasza firma działa już w blisko 130 krajach. Ale oczywiście tutaj po polsku również mamy, także nikt ze zrozumieniem problemu mieć nie będzie. I edukacja jest tutaj podzielona na takie działy, jak widzisz, w zasadzie trochę jak w szkole, więc zaczynamy sobie od wprowadzenia w ogóle w świat inwestycji, a więc od tego na przykład, czym jest Forex. No i słuchaj, teraz oczywiście wiem, że jest to rynek handlu walutami, ale zanim tu dołączyłam, no to nie miałam o tym bladego pojęcia, więc nie musisz się obawiać, że czegoś nie wiesz. Wiedza jest przekazywana tutaj mega, mega prosto za pomocą takich krótkich filmików. Więc na przykład dla wzrokowców, tak jak dla mnie, jest to po prostu jak znalazł. Dodatkowo też na końcu masz taki quiz i zadanie, więc możesz od razu sprawdzić, utrwalić sobie to, co przed chwilą właśnie obejrzałeś. Także mega, mega fajna sprawa. No i dobra, przejdźmy sobie jeszcze do takiej kolejnej zakładki, bo mamy też coś dla osób, których bardziej interesuje rynek kryptowalut, biorąc pod uwagę, że jest teraz taki gorący czas, jeżeli chodzi właśnie o ten rynek, to mnóstwo osób podejmuje współpracę, żeby edukować się konkretnie właśnie w tym kierunku. I tutaj tak samo, lekcja po lekcji, cała wiedza przekazywana po kolei, również właśnie w formie takich filmików, także mega, mega sprawa. Pokażę Wam jeszcze tutaj, co dalej platforma oferuje, zawiera. Mamy też takie tutaj, jak widzisz, e-booki, czyli takie w zasadzie fajne właśnie w pigułce wiedza schowana, wiadomości giełdowe od razu, sygnały, analizy i oczywiście kalendarze, kalendarz ekonomiczny, tutaj też mamy kryptowalut. No i tak, kolejną sekcję, jaką chciałabym Ci tutaj pokazać, to jest uniwersytet. Wejdziemy w to, ponieważ tutaj widać, z jakich działów, z jakich rynków możemy się właśnie uczyć. Mamy akcje, Forex, opcje binarne, krypto, SK system, o którym potem jeszcze trochę powiem, i NFT. I tutaj też, tak jak widzisz, wiedza jest oczywiście przekazywana za pomocą takich samych krótkich filmików, prostym językiem, żeby po prostu każdy, łącznie z osobami, które nigdy nie miały wcześniej styczności z rynkami, żeby każdy mógł to jak najlepiej zrozumieć. No i dobra, chodźmy teraz do takiej zakładki Learn Live. Powiem Ci, że to jest chyba taka moja ulubiona sekcja na naszej platformie. Po prostu sesje na żywo, które tutaj się znajdują, pozwalają zdobyć naprawdę masę, masę wiedzy. I na starcie powiem, że każdy nasz edukator, który nas tutaj uczy, jest osobą certyfikowaną, to po pierwsze. Po drugie, każdy z nich ma już kilkuletnie doświadczenie, więc tutaj chcę, żebyś zrozumiał, zrozumiała, to nie są jakieś tam losowe osoby wzięte z przypadku, to są ludzie, którzy siedzą w tym już naprawdę długo i które po prostu na temat tych rynków mają ogromną wiedzę.
A więc przejdziemy sobie do sesji z naszym polskim edukatorem Joannisem. Joannis uczy nas właśnie strategii SK. I tutaj, tak jak widzisz, każda sesja jest zapisywana. Wiadomo, nie każdy może być obecny na takiej sesji wtedy, kiedy ona trwa, jakaś praca, zajęcia, no różnie bywa. Więc tutaj nie ma absolutnie się o co martwić, możesz sobie wszystko potem nadrobić, ale oczywiście warto na takiej sesji być na żywo, ponieważ mamy tutaj czat, z którego możesz sobie skorzystać, czegokolwiek nie wiesz, czymkolwiek masz problem, zadajesz na czacie pytanie, a edukator po prostu od razu Ci na nie odpowiada, także mega, mega fajna sprawa. No i dobra, teraz słuchaj, chciałabym Ci tak pokrótce też przedstawić osoby, z którymi tutaj współpracujemy, którzy też są właśnie w naszej firmie, od których my możemy się dzięki temu uczyć i jako pierwszego przedstawię Ci osobę multimilionera z Ameryki, dokładnie z Florydy, Anthony'ego Napolitano. I jest to osoba, która po pierwsze osiąga w naszej firmie najlepsze wyniki i w zasadzie zarabia też największe pieniądze, a po drugie jest on naszym edukatorem, certyfikowanym edukatorem z rynku kryptowalut, ma w tym już dziesięcioletnie doświadczenie, więc wiedza naprawdę jest ogromna. I wiadomo, sesje Anthony'ego są po angielsku, ale potem każda jego sesja jest tłumaczona, można ją sobie obejrzeć z polskimi napisami. I tak, kolejnym naszym edukatorem i tym razem tutaj z rynku Forex jest Stefan Kassing, jest on twórcą systemu właśnie strategii SK, o której wspominałam. Jest to taka strategia do analizy rynku wymiany walut. I z tego systemu SK mamy właśnie swojego, właśnie którego Wam wcześniej pokazywałam, polskiego edukatora Joannisa. On się uczył wszystkiego bezpośrednio od Stefana, więc można w sumie powiedzieć, że mamy wiedzę z pierwszej ręki. I Stefan jest naprawdę jednym z lepszych edukatorów w całej Europie. Opracował on swoją strategię, której uczą się ludzie na całym świecie. Także jest to <laughs> niesamowite, serio. I oczywiście koniecznie muszę Wam pokazać jeszcze jedną mega ważną osobę dla naszego zespołu. Jest to multimilioner z Austrii, mieszkający obecnie na Malcie, Felix Alfen, i jest on głównym liderem naszego polskiego zespołu. Często mamy z nim oczywiście właśnie warsztaty, oczywiście zawsze one są tłumaczone na język polski. Także wejdź sobie koniecznie na profil Feliksa. Ma on trochę ponad 30 lat, a już może pochwalić się statusem multimilionera i to, słuchaj, oczywiście dolarowego, także kosmos. Osób mamy takich oczywiście dużo więcej, ale przejdziemy już sobie dalej, żeby aż tak nie przedłużać. I tak, kolejną mega fajną rzeczą dla każdej dołączającej do nas osoby są grupy sygnałowe. I czym w ogóle są te grupy sygnałowe? Już wszystko pokazuję na Telegramie.
Na Telegramie mamy grupy, na których dostajemy sygnały od naszych doświadczonych analityków. To są takie gotowe sygnały, gdzie oni nam po prostu pokazują, gdzie mamy wejść w rynek, kiedy mamy z niego wyjść, a więc jest to mega opcja gdzieś tam na początek, kiedy jeszcze nie potrafimy po prostu samodzielnie robić analiz i właśnie możemy skorzystać z takich sygnałów i zarabiać sobie praktycznie od początku. Tu widzicie skuteczność, same zieloności. Tu nawet ktoś wstawił procent, jaki mu zrobił dwa sygnały, ponad 26, ponad 48%, także mega, mega dobra skuteczność. To chyba nawet na końcu, nie, to nie tutaj, ale tu macie. To była grupa na krypto, tutaj jest grupa bardziej na rynek walutowy, złota, indeksów, także tu macie miesięczny rezultat, mega, mega fajny wynik. Tu jeszcze przygotowałam właśnie takie miesięczne podsumowanie akurat czerwca, gdzie mamy, widzicie, na 35 sygnałów 24 wygrane, 4 gdzieś tam na minusie, także fenomenalny wynik. Tutaj macie z innej trochę grupy ponad 10 tysięcy pipsów, tego Wam nie będę na razie tłumaczyć, ale no, na ponad 10 tysięcy pipsów, niecałe 2000 są stratne, <laughs> także to też jest naprawdę fenomenalny wynik. I też dodatkowo, słuchaj, na współpracy indywidualnej osoby mamy tutaj dostęp do takiej grupy z naszym właśnie edukatorem Joannisem. Na taką grupę wrzucamy swoje analizy. Tutaj, tak jak widzisz, ktoś wrzuca, pyta się, czy są dobrze zrobione i każdy po prostu, czy to edukator, czy osoby bardziej doświadczone, pomagają, wskazują, co jest dobrze, co jest do poprawy. Także mega fajna sprawa, bardzo, bardzo pomocna. I tak, to by było na tyle, jeżeli tutaj chodzi właśnie o grupy nasze sygnałowe. I taka teraz na koniec, jako wisienka na torcie Endotech. I dla niewtajemniczonych, Endotech to jest firma, która pomaga zarabiać na kryptowalutach, używając automatycznych programów. One są oparte na sztucznej inteligencji. Tak łatwiej mówiąc, to jest taka lokata, na którą wrzucasz pieniądze i robi ci ona po prostu mega fajne wyniki. Możemy tutaj wybierać spośród kilku strategii. Zaraz pokażę, jakie one właśnie wykręcają tutaj procenty, ale jeszcze właśnie wspomnę o kwocie, jaką tutaj musisz dać na start. Jeżeli ktoś jest tak z ulicy, jeżeli ktoś właśnie tak z zewnątrz postanawia sobie odpalić Endotech, opłata wynosi go 125 tysięcy dolarów.
Ale jako że Endotech jest partnerem właśnie tutaj firmy iGenius, to my mamy możliwość odpalenia tego za jedynie $1000, także iGenius daje nam tutaj naprawdę ogromne możliwości. Tu jak widzisz, o Endotechu nawet wspomina Forbes w jednym ze swoich artykułów, także polecam się tutaj z tym zapoznać. On właśnie mówi, dlaczego Endotech jest dobry, dlaczego warto. No i tutaj, tak jak obiecałam, pokażę Ci właśnie skuteczność, jakie tutaj procenty w ciągu roku, średni zysk z jednej ze strategii ponad 180%. Jeżeli chodzi o kolejną strategię, to tutaj też fenomenalny wynik. Mamy ponad 140%, także wskaż mi lokatę, która w ciągu roku podniesie Ci o tyle portfel. Także słuchaj, to by było na tyle. Dotarliśmy do końca. A więc jeżeli jesteś osobą ambitną, zainteresowało Cię to, co właśnie tutaj przed chwilą Ci pokazałam, chcesz skorzystać z tej wiedzy, nauczyć się inwestować, no i przede wszystkim chcesz zacząć zarabiać więcej. Może jesteś osobą, która po prostu ma dosyć swojej pracy, chcesz polepszyć swoją sytuację. Ja właśnie taką osobą jestem, bo szczerze nie widzę siebie przez kolejne 40 lat zasuwającej na kogoś za jakieś marne pieniądze. Także no, wspomnę jeszcze tylko oczywiście, że dostęp do platformy nie jest bezpłatny. No, jest to oczywiste, dzisiaj nic nie masz za darmo, kursy, jakiekolwiek szkolenia, prawko, czy nawet Netflix, Spotify, wszystko za wszystko musimy płacić. I mamy tutaj różne pakiety dostępu do platformy, więc jeżeli jesteś osobą zainteresowaną, zgłoś się koniecznie do osoby, która Ci tą prezentację wysłała, dowiesz się, jak to wszystko wygląda cenowo, zostanie dobrany odpowiedni pakiet dla Ciebie, dla Twoich finansów. Także co, to by było na tyle. Myślę, że wszystko jest tutaj zrozumiałe. Ja Ci ślicznie, ogromnie dziękuję za obejrzenie prezentacji do końca i oczywiście zachęcam do odzywania się na Instagramie.